Pewnego dnia w szpitalu, w którym pracuję, niespodziewanie spotkałem Jesicę, przyjaciółkę mojej mamy. Zaskoczonym tonem zakwestionowała moją obecność, stwierdzając, że wyglądam zupełnie nie na miejscu. Ostrzegła mnie, że jeśli przyjdę szukać pracy, to jej nie znajdę i poleciła mi wrócić do domu. Niespodziewany komentarz Jesiki pozostawił otaczających mnie lekarzy w stanie zamrożonej niepewności. Nie mogłem pojąć, co sugerowała, mając nadzieję, że nie przerodzi się to w poważną sprawę, na której naprawienie może być już za późno. Wyglądało na to, że Jessica nie zrozumiała, że robienie sobie ze mnie wroga nie jest mądre. Jednak milczenie nie było już opcją. Zwracając się bezpośrednio do Jesiki, nie mogłem przestać się zastanawiać, czy jest nieustraszona, czy po prostu nie ma pojęcia. Z zakłopotaną miną, jakby w ogóle nie zrozumiała znaczenia, odpowiedziała, hektarów. O czym ty mówisz? Pozwól, że się przedstawię. Jestem Emily, trzydziestopięcioletnia matka z aktywną siedmioletnią córką i psotnym rocznym synkiem. Mój mąż, John, jest dwa lata młodszy ode mnie i pilnie pracuje jako pielęgniarz w szpitalu ogólnym, opiekując się pacjentami. Ja również miałam pracę, ale po narodzinach naszego drugiego syna korzystam obecnie z urlopu macierzyńskiego. Nasza rodzina niedawno przeprowadziła się z ciasnego dwupokojowego mieszkania do używanego domu, kupionego na kredyt. Pomimo swojego wieku, dom ma urokliwy urok, z przestronnym ogrodem dla dzieci i kojącym widokiem z balkonu na dachu. W pobliżu znajduje się również bujny park, w którym nasza rodzina spędza weekendy, zamieniając go w nasz weekendowy raj. Historia Jesiki i mnie zaczęła się, gdy nasze córki w tym samym wieku zaczęły bawić się razem w parku. Jessica, chirurg w tym samym szpitalu, w którym pracuje John, nosiła markowe ubrania, a jej córka poszła w jej ślady, nosząc ubrania znanych marek. Podekscytowana tym zbiegiem okoliczności, wyraziła chęć poznania mojego męża. Co doprowadziło do planowanego spotkania przy herbacie w naszym domu. Jednak po przybyciu Jessica wykazała się rażącym chamstwem, oceniając nasze rzeczy i kwestionując historię naszego domu. Podczas herbatki kontynuowała stada i trafne uwagi, kwestionując wybór Johna jako pielęgniarza i sugerując niestabilność finansową. Każde słowo wbijało się głęboko, sprawiając, że brakowało nam słów. Po jej wyjściu szczerze przeprosiłam Johna za to niekomfortowe doświadczenie. Zaniepokojona, rozważałam zachowanie pewnego dystansu od Jesiki w przyszłości. John uspokoił mnie ciepłym uśmiechem, sugerując, że choć dobrze jest nawiązywać kontakty z mamami z sąsiedztwa, lepiej nie angażować się zbytnio w relacje z Jesicą. W miarę upływu czasu nasza rodzina doświadczała nowych zmian.
Po urodzeniu naszego drugiego syna i świętowaniu jego pierwszych urodzin, rozważałam powrót do pracy. Z rodzicami Johna zapewniającymi wsparcie przy dzieciach. Znalazłam trochę wolnego czasu w szpitalu, w którym pracuje mój mąż, ciesząc się gorącą kawą w szpitalnej kawiarni. Usłyszałam znajomy głos z tyłu. To była Jessica. Ojej, czy to nie Emily? Minęło tyle czasu. Cześć, Jessica. Jak się masz? Dobrze. Co cię tu dzisiaj sprowadza? Przyszłaś zobaczyć się z Johnem? Zapytałam. Tak, tylko kilka spraw do załatwienia. Może rozmowa o pracę albo coś w tym stylu. Musi być ciężko tylko z dochodami Johna, prawda? Jej słowa ociekały sarkazmem, a ona uśmiechała się szyderczo. Chcąc uniknąć kłopotliwej rozmowy, odpowiedziałem lekko. Cóż, coś w tym stylu. Jessica jednak kontynuowała sondowanie, szukając mnie wzrokiem. Ten szpital ma różne sklepy, prawda? Więc gdzie pracujesz na pół etatu? W sklepie spożywczym. A może w restauracji? Po krótkiej ciszy odpowiedziałem kurtuazyjnie, przepraszam. Już czas na moje spotkanie. Szybko opuściłem kawiarnię i ruszyłem przez szpital. Wjechałem windą na najwyższe piętro, kierując się do gabinetu dyrektora na ważną konsultację w sprawie pracy. Po około godzinie dyskusji udałem się do dużego audytorium uniwersytetu na moje kolejne spotkanie. Tego popołudnia dyrektor zaplanował ważne ogłoszenie, na którym miał być obecny cały personel szpitala. W drodze do audytorium natknąłem się na Johna. John, to świetnie. Po przemówieniu dyrektora chodźmy razem na lunch, zaproponowałem. Brzmi nieźle. To kawałek drogi, ale co powiesz na makaron? Zaproponował z uśmiechem. Miejsce z makaronem za szpitalem brzmi dobrze. Dawno tam nie byłem. Nie mogę się doczekać. Zgodziłam się z radością. Lunch z mężem w szpitalu był rzadką przyjemnością. W korytarzu prowadzącym do audytorium natknęłam się na kilku lekarzy, którzy prowadzili krótkie rozmowy, wymieniając pozdrowienia. John szybko ruszył do przodu. Ja podążyłam spokojnym krokiem w kierunku przejścia prowadzącego do audytorium. Po drodze spotkałam kilku kolegów lekarzy. Emily, naprawdę minęło trochę czasu i słyszałem, że urodziłaś dziecko. Gratuluję z całego serca. Padły ciepłe słowa gratulacji. Przyłączył się inny lekarz. Emily, bardzo nam pomogłaś. Byliśmy w niezłym zamieszaniu, odkąd odeszłaś. Powiedział ze śmiechem, sugerując zmagania. Następnie inny zapytał z zainteresowaniem.
Czy twój powrót jest bliski? Pomimo takich pytań, spotkanie było pocieszające, wypełnione nostalgią i ulgą, że moi koledzy dobrze się czują. Ale atmosfera szybko się zmieniła. Jessica pojawiła się nagle i zapytała z zaciekawieniem: Emily, dlaczego tu jesteś? Czy przypadkiem nie idziesz do audytorium? Tak, zgadza się. Mam pewną sprawę. Odpowiedziałam skromnie, ale wyraźnie ze względu na obecność kilku kolegów. Ale pytania Jesiki tylko się nasiliły. Ale to spotkanie jest tylko dla lekarzy i pielęgniarek, prawda? Dlaczego miałaby tu być osoba pracująca na pół etatu? Zapytała, nie ukrywając swojego sceptycyzmu. Jej uwaga wywołała ciszę na korytarzu, ciszę, która wydawała się wskazująca. Pani na pół etatu. Jak ona, mruknął lekarz. Wszystko z nią w porządku. Zastanawiam się. Inny lekarz mruknął zaniepokojony, nie chcąc brać udziału w niepotrzebnym zamieszaniu. Próbowałem znieść słowa Jesiki. Jednak wydawało się, że to tylko podburzyło Jesice. Dlaczego mnie ignorujesz? To tak, jakbyś w ogóle nie myślała. Jessica wykrzyknęła z szyderstwem. Zgubiłaś drogę. Audytorium nie jest w tę stronę. Jeśli szukasz pracy na pół etatu, idź w innym kierunku. A teraz proszę wyjść, rozkazała, patrząc na mnie z góry. Obecni lekarze byli zbulwersowani zachowaniem Jesiki. Ale ze współczuciem zaczęli stać przy mnie, próbując rozładować sytuację. Okoliczni lekarze zgodnie podnieśli głosy przeciwko Jessice. Rozczarowanie i złość były widoczne na ich twarzach, a ich głosy zawierały silne poczucie odrzucenia działań Jesiki. Zatrzymaj się. Co to za sposób zwracania się do Emily? Nie masz żadnych manier. Przeproś ją natychmiast. Zażądali, nie tylko dezaprobując, ale ganiąc zachowanie Jesiki. Lekarze zebrali się, wyglądając na spiętych i stanęli twarzą w twarz z Jesicą. Atmosfera była pełna napięcia. Jessica w obliczu zjednoczonego frontu przeciwko niej, wyglądała na zdezorientowaną i traciła słowa. Co się dzieje? Zwróciłam tylko uwagę, że ona tu nie pasuje. Spotkanie jest tylko dla odpowiedniego personelu, a ona nie pasuje, prawda? Próbowała uzasadnić swoje stanowisko, ale moja cierpliwość osiągnęła limit. Z opanowanym tonem, ale z treścią ostrą jak ostrze, zwróciłem się do Jesiki. Jessico, naprawdę jesteś odważna, prawda? A może po prostu nie umiesz czytać w pomieszczeniu, skrytykowałem spokojnie. Nie mogąc znaleźć odpowiedzi, wpatrywała się we mnie zakłopotana. Co ona właśnie powiedziała? Spokojnie wyjaśniłem swoje stanowisko. Wkrótce zrozumiesz. Działania, które podjęłaś przeciwko mnie i twoje nieostrożne uwagi, poważne konsekwencje.
które mogą przynieść. Obecni lekarze nie okazali Jessice współczucia. Twoja przyszłość jest teraz całkowicie niepewna, powiedzieli ostro. Może powinnaś zacząć szukać innej pracy, póki jeszcze możesz. Przytaknęli sobie nawzajem. Wyraźnie osaczona Jessica wciąż nie była w stanie ukryć swojej paniki i złości. Więc dlaczego, u licha, wszyscy tak bardzo bronicie tego nieetatowego pracownika? Nie rozumiem, dlaczego oceniacie ją tak wysoko. Podniosła głos. Rozmowa lekarzy odbiła się echem na korytarzu. Jesteś nowym specjalistą chirurgii? Zapytał jeden z lekarzy, więc dlatego nie znasz Emily? To dość żałosne. Podczas gdy inny dodał, Jessica, ze złością na twarzy i oburzeniem w tonie, odparła, czy możesz wyjaśnić, co przez to rozumiesz? I jej złość wynikała z przekonania, że ocenianie ludzi na podstawie ich pozycji zawodowej, niezależnie od ich obowiązków jako lekarza, było sprzeczne z ludzką godnością. Fakt, że ktoś z takimi wartościami był w naszym miejscu pracy, był dla mnie głęboko szokujący i nie mogłem powstrzymać się od nieufności. Jessica wydawała się tego nieświadoma, ale w rzeczywistości byłam osobą, którą powinna szanować najbardziej. Pozostali lekarze całkowicie zignorowali pytania Jessiki i zostawili ją z zimnymi spojrzeniami, cicho opuszczając scenę. Wtedy spokojnie powiedziałam, cóż, Jessica, możemy porozmawiać o tym później. Możesz uważać, że pozycja mojego męża jako pielęgniarki jest żałosna, ale bez względu na to, jak bardzo będziesz się starać, nigdy nie będziesz taka jak John. Poza tym fakt, że znajdujesz sens w rywalizacji, świadczy o wielkim nieporozumieniu z twojej strony. Jessica zaczęła się denerwować. Chwileczkę, kim ty u licha jesteś? Chyba nie jesteś tylko na pół etatu. Podniosła głos. Uśmiechnąłem się skrycie i odpowiedziałem, jak już powiedziałem, wkrótce to zrozumiesz. I z tymi słowami pospieszyłem w kierunku audytorium. Gdy weszłam do audytorium, zebrało się już wielu lekarzy, a dyrektor stał przed ekranem. Dziękuję wszystkim, że zebraliście się tutaj w tak napiętym grafiku. Dzisiaj chciałbym omówić przyszły kierunek rozwoju naszego szpitala. Zaczął, a następnie przystąpił do ważnego ogłoszenia. Widząc Johna w tłumie, podszedł do mnie i szepnął: Emily, dobre wyczucie czasu. Zdarzyło mi się podsłuchać trochę wcześniej. Były jakieś kłopoty z Jesicą. Tak, zwróciła uwagę na coś drobnego, ale to nic wielkiego, odpowiedziałam. Co ciekawe, wygląda na to, że pomyliła mnie z pracownikiem na pół etatu w tym szpitalu, odpowiedziałam. John spojrzał z niedowierzaniem i odpowiedział: nie ma mowy, Emily, jako pracownik na pół etatu. Nie mogliśmy powstrzymać śmiechu z absurdalności tej sytuacji. W tym momencie dyrektor zakończył wyjaśnianie rocznego planu biznesowego i przeszedł do ważnego ogłoszenia kadrowego.
Jak wszyscy wiecie, nasz szpital jest dobrze obsadzony odpowiednią liczbą lekarzy i pielęgniarek. Aby jeszcze bardziej poprawić jakość naszych usług medycznych, planujemy aktywnie wdrażać zagraniczne programy szkoleniowe. Pierwsze szkolenie zaplanowane jest za dwa miesiące i wybierzemy do niego pięciu lekarzy i pięć pielęgniarek. Oświadczenie to spotkało się z entuzjastycznym przyjęciem ze strony lekarzy i wszyscy byli podekscytowani tą perspektywą. Szkolenie zagraniczne oznaczało doskonałą okazję do zapoznania się z najnowszymi praktykami medycznymi na świecie. Ponieważ była to pierwsza tego typu inicjatywa szpitala od czasu jego założenia, oczy wszystkich zabłysły na tę wieść. Dyrektor kontynuował uroczyście, ale z nutą oczekiwania. Teraz przejdźmy do ogłoszenia nazwisk pozostałych, którzy zostali wybrani. Gdy przemówił, zapadła cisza pełna napięcia i oczekiwania, a imiona wybranej dziesiątki były wywoływane jedno po drugim. Chociaż imię Johna nie zostało tym razem wywołane, jego wyraz twarzy nie zdradzał rozczarowania. W milczeniu obserwował z poczuciem świętowania, jak każda wybrana osoba wystąpiła naprzód. Zwracając się do dziesięciu osób ustawionych na scenie, dyrektor zapytał: Czy wszyscy jesteście gotowi w duchu na szkolenie? Proszę, powiedzcie coś o swoim entuzjazmie i determinacji. Delikatnie ich zachęcał. Każdy wygłosił krótką, stanowczą mowę, potwierdzając swoje silne intencje. Gdy wszyscy już przemówili, w końcu przyszła kolej na Jesicę. Z należytą powagą, ale pewnie, powiedziała: jestem naprawdę wdzięczna za tę cenną możliwość szkolenia. Zamierzam przyczynić się do dalszego rozwoju naszego szpitala dzięki najnowocześniejszym technikom medycznym, których nauczę się za granicą, powiedziała z dopracowaną lekturą. Następnie powoli odwróciła się w stronę miejsca, w którym siedzieliśmy i kontynuowała swoim wyjątkowym, asertywnym tonem. Jednak w tym szpitalu pracują niedoświadczone pielęgniarki, które wciąż oblewają egzaminy państwowe, a także bezczelni pracownicy, którzy próbują uczestniczyć w konferencjach medycznych, mimo że nie są stałymi pracownikami. Zamierzam poprawić i przekształcić wszystkie te aspekty. Prowokacyjna deklaracja Jesiki zmieniła atmosferę miejsca, a spojrzenia skierowane na nią stały się lodowate. Jej słowa uwypukliły napięcia panujące w szpitalu i to, jak niebezpieczna może być młodzieńcza zbytnia pewność siebie, zwłaszcza ostre spojrzenie dyrektora zdawało się zamrażać pomieszczenie, dodając znacznej wagi sytuacji. Dyrektor, zachowując spokój, zapytał: Jessico, chodziło o tych dwoje siedzących tam, prawda? Jego uśmiech był spokojny, ale nie sięgał oczu. Powiedziałaś, że we włosach mieszają się nieodpowiedni ludzie, prawda? Z przekonaniem skinęła głową i odpowiedziała, że dokładnie tak. Są tacy, którzy nie nadają się do tego szlachetnego zgromadzenia, odpowiedziała z przekonaniem, zachowując opanowanie. Dyrektor odpowiedział: Street, Emily, czy mogłabyś podejść?
Dzięki temu niespodziewanemu zaproszeniu ja, która byłam tylko obserwatorem, nagle znalazłam się w centrum uwagi. Zdezorientowana i zaczynająca tracić pewność siebie Jessica zapytała, dlaczego? Dlaczego wołasz jej imię? Starała się zrozumieć sytuację. A dyrektor, okazując rozczarowanie Jessice, powiedział cichym głosem, Jessica, jestem tobą rozczarowany. Emily, proszę, przedstaw się wszystkim. Biorąc głęboki oddech, opowiedziałam o początkach mojej kariery, ważnych kamieniach milowych i moim tymczasowym kroku w tył, aby zostać matką. Kontynuowałam, witam wszystkich. Minęło trochę czasu. Jestem Emily, szefowa działu medycznego. Przepraszam za wszelkie niedogodności, które mógł spowodować mój urlop macierzyński, ale w przyszłym miesiącu wznowię swoje obowiązki. Nie mogę się doczekać ponownej współpracy z wami wszystkimi. W głosie Jesiki nie dało się ukryć zaskoczenia. Czekaj, ona jest szefem działu medycznego. Jej oczy przeszukały pokój w poszukiwaniu potwierdzenia. Rzeczywiście, jako szef zespołu medycznego wziąłem dwuletni urlop rodzicielski, aby urodzić i wychować mojego pierwszego syna. Dyrektor, potwierdzając prawdę, dodał cicho, przy okazji, Emily jest moją córką. Jego słowa rozbrzmiały w pokoju z niezaprzeczalną jasnością, definiując rzeczywistość sytuacji. Wyraz twarzy Jesiki zmienił się z zakłopotania w szok, jej usta rozwarły się, jakby chciała sprzeciwić się rzeczywistości, ale nie padły żadne słowa. Sala, wypełniona personelem szpitala, nie mogła powstrzymać swojej reakcji, a tłumiony śmiech rozlał się na nieoczekiwany obrót wydarzeń. Dyrektor zaczął mówić spokojnym tonem, Jessica, na nadchodzące szkolenie zagraniczne zostałaś przydzielona do bycia liderem zespołu. Zostaniesz oddelegowana do strefy konfliktu na Bliskim Wschodzie. Brakuje zarówno leków, jak i sprzętu medycznego, a sytuacja jest bardzo trudna. Ciekawie będzie zobaczyć, czy twoje umiejętności zostaną w pełni wykorzystane, ale nie martw się, Emily będzie cię wspierać. Naucz się jak najwięcej pod jej okiem. Dumnie odpowiedziała Jessica z godnością. Ja też jestem lekarzem. Chociaż nie mam doświadczenia w pracy za granicą. Moje umiejętności kliniczne i dokumentacja leczenia są najwyższej klasy. Nie pozwolę się lekceważyć, odpowiedziałam Jessice spokojnym, ale stanowczym głosem. Pozwól mi wyjaśnić jedną rzecz, Jessica. W niedalekiej przyszłości zamierzam przejąć kierownictwo tego szpitala od mojego ojca. Czy rozumiesz wagę tego faktu? Wyraz twarzy Jesiki zesztywniał, a ja widząc to, kontynuowałem. Tak, wygląda na to, że rozumiesz. Cóż, w zależności od mojej decyzji, twoja przyszłość w tym szpitalu może być zagrożona. Jessica nie mogła już dłużej ukrywać swojego wzburzenia, a ja spokojnie dodałem. Nie słyszałem czegoś takiego.
Jen zainterweniował, spokojnie dodając swoje słowa. Jessica, nie poinformowaliśmy cię o tej sprawie wcześniej. Twoja lekceważąca postawa wobec Emily może być czymś, czego będziesz głęboko żałować w przyszłości. Pod koniec spotkania dyrektor stwierdził stanowczo, proszę wszystkich o chwilę ciszy. Jessica, w dyskusjach tutaj wyniki są najważniejsze. Bez względu na to, jak doskonała jesteś, to tylko jeden aspekt. Ważne są wyniki, jakie możesz osiągnąć w tym szpitalu, a w tej kwestii mam wobec ciebie wielkie oczekiwania. Jessica zamilkła na słowa dyrektora, pochyliła głowę i skinęła głową bez słowa. Dyrektor zakończył słowami. Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie. Gdy jego słowa dobiegły końca, wszyscy w audytorium wstali i wrócili na swoje miejsca. Wychodząc niespiesznie z gabinetu dyrektora, od niechcenia powiedziałem, pójdziemy na lunch. Mam dziś ochotę na makaron. Ramię w ramię z Johnem zaczęliśmy iść w kierunku naszego ulubionego miejsca z makaronem na podwórku, zostawiając za sobą budynek szpitala. Gdy mijaliśmy małą strefę dla palaczy za szpitalem, zauważyłem Jessicę, która wydawała się być głęboko zamyślona, zaciągając się papierosem. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, Jessica niezręcznie odwróciła wzrok. W tym momencie naszą uwagę przykuło nagłe wydarzenie. Rozległ się głośny huk. A tuż przed naszymi oczami samochód zderzył się z innym. Jen i ja natychmiast wkroczyliśmy do akcji. Okolica była prawie pusta, więc musieliśmy szybko ruszyć z pomocą. Wszystko w porządku. John zawołał z troską i szybko sprawdził osoby biorące udział w wypadku. Jedną z nich był kierowca samochodu, który został potrącony, a drugą pieszy, który akurat przechodził obok. Jessica również rzuciła się na miejsce wypadku, podążając za nami, którzy wydawali się przytłoczeni chaosem. Działając zgodnie z jej medycznym instynktem, zacząłem udzielać wskazówek. John, szybko ułóż tego mężczyznę w bezpiecznej pozycji i sprawdź jego puls, poinstruowałem. Jen ruszyła szybko, wykonując moje instrukcje i rozpoczynając swoje działania. Jako pielęgniarz ratunkowy, John otrzymał specjalne możliwości gromadzenia doświadczenia medycznego na pierwszej linii, w tym uczestniczenia w operacjach prowadzonych przeze mnie. Przeszkoliłem go rygorystycznie, a on rozwinął wyjątkowe umiejętności praktyczne. Następnie zwróciłem się do Jessiki ze spokojem i jasnością. Jessica, sprawdź, czy ta starsza osoba krwawi i oceń jej poziom świadomości. Jednak Jessica wydawała się sparaliżowana powagą sytuacji, stojąc nieruchomo bez ruchu. Mój głos stawał się coraz bardziej stanowczy.
Jessica, czy rozumiesz, co mówię? Proszę, odpowiedz szybko. W jej głosie słychać było nutę napięcia, gdy Jessica odpowiedziała, ach tak, co powinnam zrobić? Zganiłem Jessicę stanowczo, ale cierpliwie. Nie wiesz, co robić w nagłych wypadkach? Wątpię, czy jesteś nawet chirurgiem. Jessica odpowiedziała z postawą, która mogła być postrzegana jako złość, mówiąc, to nieprawda. Nie ma nic, czego nie mogę zrobić. Jednak jej działaniom, choć aktywnym, wyraźnie brakowało skutecznych środków, a ona po prostu krzątała się po scenie. Następnie spojrzałem na Johna. John, czy mógłbyś zmierzyć ciśnienie krwi tej starszej osobie i upewnić się, że nie ma krwawienia? Wydałem polecenie z opanowaniem. John natychmiast odpowiedział. Zrozumiałem i zaczął przygotowywać się do opanowania sytuacji. Miejsce wypadku zaczęło odzyskiwać porządek dzięki szybkiej reakcji mojej i Jen. John zwrócił się do Jessiki z niezwykłą surowością. Jessica, podejdź tu i pomóż, rozkazał. Jessica narzekała, jak to? Pielęgniarka prosi o coś takiego. Ale John jej przerwał. To nie jest miejsce dla kogoś, kto nic nie potrafi. Jeśli nie zamierzasz pomóc w tym krytycznym momencie, w którym stawką jest życie, wycofaj się, powiedział zdecydowanie. Jessice zabrakło słów i w milczeniu wycofała się z miejsca zdarzenia. John przeanalizował sytuację i poinformował mnie, że parametry życiowe są stabilne. Ale mogą być uszkodzenia wewnętrzne. Powinniśmy jak najszybciej przeprowadzić dokładne badanie. Jako profesjonaliści wykazali się gotowością do współpracy z pozostałym personelem medycznym wokół nich, robiąc wszystko, co w ich mocy dla pacjentów. Pokierowałem reakcją ze spokojną postawą. W takim razie rozpocznijmy procedury. Tamten kierowca wydaje się być zdezorientowany, ale nie widzę żadnych poważnych objawów. Zabierzmy go stąd. Następnie zwróciłem się do Jessiki. Mogłabyś wezwać karetkę przez telefon komórkowy? Pomimo moich słów, Jessica stała zamrożona, niezdolna do ruchu. Zwróciłem się do Jessiki z podejrzliwością. Jessica, mówię do ciebie. Słyszysz mnie? Jessica wydawała się zdezorientowana, z wahaniem mrucząc, jaki jest numer do karetki ponownie? Jen interweniowała, po prostu daj mi ten telefon. Wkroczył i przejął sprawę, organizując karetkę. Około pięć minut później przyjechała policja i straż pożarna. Chaotyczne miejsce wypadku zaczęło być stopniowo porządkowane. Zebrali się ludzie, w tym lekarze, kierownicy wydziałów, studenci medycyny, a nawet profesorowie. Ale nie przejmując się tym, rozmawiałem z Jesicą ze spokojem i surowym naciskiem na powagę sytuacji. Szczerze mówiąc, Jessico, twoje wcześniejsze działania były bardziej przeszkodą niż pomocą. Co dokładnie możesz powiedzieć, że osiągnęłaś?
Zadałem bezpośrednie pytanie. Jessica milczała, niezdolna do odpowiedzi. W medycynie każda minuta, każda sekunda może zadecydować o wyniku. To nie jest miejsce na ochronę własnego ego. Głos Jesiki był ledwo słyszalny, gdy przepraszała, przepraszam. Tłum na miejscu wypadku spokojnie obserwował ich wymianę zdań, a sam dyrektor również był obecny. Jessica wydawała się nie na miejscu i zawstydzona. Kontynuowałem, zwracając się do Jesiki, patrzyłaś z góry na Jan jako zwykłą pielęgniarkę, ale faktem jest, że wasze pozycje są różne. Nie ma sensu porównywać ciebie i Jana. On jest jedną z najbardziej kompetentnych pielęgniarek w tym szpitalu. Czy nie widzisz teraz, jak bezsilne i niewystarczające były twoje działania w tej sytuacji? Skonfrontowałem Jesicę z prawdą. Jessica odparła nieco uparcie. Gdybym miała więcej doświadczenia w sytuacjach awaryjnych, poradziłabym sobie doskonale. Ale John wyczuł niepewność kryjącą się za jej słowami i spokojnie obnażył jej próżność. Zawsze kieruje tobą pragnienie uznania twoich osiągnięć. Jednak w przeciwieństwie do powierzchownej oceny, twoje rzeczywiste umiejętności w tej dziedzinie są wciąż niedojrzałe. Właśnie sama to udowodniłaś, zapewnił. Kontynuował, dodając zniewagę do zranienia. Mówisz, że w przyszłości zdobędziesz doświadczenie w ratownictwie medycznym, ale ten moment to także sytuacja praktyczna. Biorąc pod uwagę twój obecny stan, jest mało prawdopodobne, że będziesz miała dalsze możliwości zdobycia doświadczenia w tej dziedzinie w przyszłości. Pewność siebie Jesiki zaczęła pękać i wydawała się być na skraju łez, świadoma otaczających ją oczu. Jednak dziedzina medycyny zajmująca się życiem wymaga właściwej oceny i surowości. Dlatego musiałem podjąć decyzję, która wpłynie na przyszłość Jesiki. Jessico, przykro mi to mówić, ale twoje nazwisko zostanie usunięte z listy kandydatów do zagranicznego programu szkoleniowego. Oświadczyłem. Jessica była zaskoczona. Spojrzałem na dyrektora w poszukiwaniu potwierdzenia. Ojcze. Ta decyzja jest akceptowalna, prawda? Dyrektor skinął głową, nie ma problemu. Ten incydent pozwolił mi lepiej ją zrozumieć. Zawsze wybieraliśmy stażystów na podstawie ich ocen, ale w świetle tego może być konieczne ponowne rozważenie naszego systemu selekcji. Jego cicha, ale stanowcza odpowiedź oznaczała moment, który oznaczał całkowitą porażkę Jesiki. Spokojnym, ale stanowczym głosem poradziłem Jessice. Ważne jest, abyś ponownie uczyła się od podstaw. Tylko wtedy będziesz miała prawo rywalizować na tym samym poziomie co John.
Weź sobie również do serca niebezpieczeństwa związane z ocenianiem wartości osoby na podstawie jej wyglądu. Chociaż rozważałem zwolnienie cię z pracy, postanowiłem dać ci jeszcze jedną, ostatnią szansę. Wykorzystaj tę szansę jak najlepiej i pokaż nam swój pełny wysiłek. Poradziłem Jessice, surowo, ale sprawiedliwie. Następnie po cichu opuścili scenę, ale spojrzenia lekarzy wokół Jessiki były zimne, pełne rozczarowania i dezaprobaty. Ich ocena jej przyszłości była już ustalona. Mijały tygodnie i nadszedł długo oczekiwany dzień wylotu na zagraniczny trening. Jen i ja udaliśmy się na lotnisko, podekscytowani możliwością zdobycia nowej wiedzy i doświadczenia. Jeśli chodzi o Jesicę, słyszałem, że zrezygnowała ze szpitala zaledwie miesiąc po incydencie. Nie mogła znieść zimnych spojrzeń ludzi wokół niej i ostatecznie zdecydowała się nadać priorytet swojej dumie. Osobiście uważam, że tak było najlepiej. Lekarz, który stawia dumę na pierwszym miejscu, nie zasługuje na trzymanie życia pacjentów w swoich rękach. I nikt nie chciałby powierzyć swojego życia takiej osobie. W drodze na lotnisko zwróciłem się do Johna słowami pełnymi nadziei. John, wykorzystajmy nasze umiejętności, aby przekształcić ten szpital w jedno z najbardziej renomowanych miejsc na świecie. Jen, podzielając tę pasję i potwierdzając jego determinację, odpowiedziała. To prawda. Muszę pracować jeszcze ciężej i jak najszybciej uzyskać licencję medyczną. I tak po cichu przyrzekłem sobie po raz kolejny, że jako lekarz będę niezachwianie wypełniał swoje obowiązki.